8 sygnałów, które wskazują ewidentnie, że spotykasz się lub jesteś w relacji z niewłaściwą osobą. Po pierwsze, ta osoba wykazuje zerową proaktywność i nie umie w zdrową wzajemność ani wymianę wartości i czeka, aż się nią zajmiesz i wszystko załatwisz i cały ciężar relacji spoczywa na twoich barkach, a ta osoba jedynie bierze. Numer 2. Uganiasz się za nią bądź za nim, albo oni od ciebie tego oczekują, co jest oznaką bardzo słabego charakteru. Numer 3. Czujesz narastający niepokój, brak klarowności, wzmaga się twoje pragnienie, żeby być bliżej i być bardziej. Numer 4. Słuchasz tego, co chcesz usłyszeć, słowa są tanie, ale nie patrzysz na to, co ta druga osoba tak naprawdę dowozi. Następną rzeczą to jest długie przerwy w kontakcie, w telefonach, w SMS-ach, a jeżeli już one występują, to są taką bułką tartą, tak breadcrumbing, albo są to kolejne wymówki bądź obiecanki bez pokrycia. I to, czego my nie chcemy usłyszeć, kiedy człowiek nam mówi, że nie jest gotowy bądź gotów na to, żeby się zaangażować, bo nam się zdaje, że jak nas lepiej pozna, to to się stanie. Gdyby już tak miało być, to by się to stało. I intuicja zawsze krzyczy, tak? I widzimy te czerwone flagi w inicjalnej fazie kontaktu, które są później ignorowane, tak? I moja głowa jest zaangażowana w słowa, które usłyszała, natomiast ignoruje fakty. I z powodu nieadresowanych traum przyzwyczajacie się do iluzji potencjału, tak? Iluzji potencjału, kim ta osoba mogłaby być w przyszłości, ale uwaga, na dzisiaj nie jest, więc albo my prowadzimy ośrodek terapeutyczny, projekt partner, albo chcemy być w zdrowych relacjach i to się nie stanie, dopóki nie zaadresujemy swoich własnych wyzwalaczy w terapii. Do zobaczenia na sesji wsparcia. Link jest w komentarzach albo w opisie tej transmisji. Do zobaczenia.